Zastąpił go jego syn Juda, zwany Machabeuszem. Wspomagali go wszyscy jego bracia i ci, którzy przyłączyli się do jego ojca. Z zapałem walczyli w obronie Izraela. On swój lud rozsławił i przywdział zbroję jak olbrzym. Przypasał sobie oręż i stanął do wojny. Własnym mieczem chronił wojsko. W swoich czynach był do lwa podobny. Do lwiątka ryczącego nad zdobyczą. Ścigał nieprawych, których wytropił, i spalił tych, którzy nękali jego lud. Nieprawi przerazili się jego gniewem, zadrżeli wszyscy czyniący nieprawość. Za przyczyną jego ręki wybawienie dokonało się pomyślne. Rozgniewał wielu królów, lecz swoimi czynami uradował Jakuba. Pamięć o nim na zawsze będzie błogosławiona. Przeszedł przez miasta Judy, wytępił w nich bezbożnych i odwrócił gniew od Izraela. Jego imię było sławne aż po krańce ziemi. On zgromadził tych, co mieli zginąć. Tymczasem Apoloniusz zgromadził Pogan i wielkie wojsko z Samarii, aby walczyć z Izraelem. Juda dowiedział się o tym, wyszedł mu naprzeciw, pobił go i zabił. Padło wielu zabitych a pozostali uciekli. Zabrano ich łupy, a Juda wziął miecz Apoloniusza i odtąd zawsze nim walczył. Seron, dowódca wojska Syrii, usłyszał, że Juda zebrał ludzi, zgromadził wiernych sobie i wyruszył z nimi na wojnę. Powiedział wtedy, rozsławię swoje imię i okryję się chwałą w królestwie. Pokonam Judę i jego towarzyszy, którzy lekceważą nakaz króla. Wyruszył więc, a razem z nim poszło silne wojsko bezbożnych, aby mu pomóc zemścić się na Izraelitach. Zbliżyli się aż do wzniesienia Bethoron, a Juda wyszedł mu naprzeciw z garstką ludzi. Kiedy dostrzegli wojsko idące im naprzeciw, powiedzieli do Judy: Jakże nas, garstka, może walczyć przeciwko temu potężnemu tłumowi? W dodatku jesteśmy osłabieni, bo dzisiaj pościliśmy. Juda odpowiedział: Mały oddział może łatwo pokonać wielu. Niebu nie sprawia różnicy, czy ocala przy pomocy mnóstwa, czy małego oddziału, bo zwycięstwo w bitwie nie zależy od liczebności wojska, lecz od siły pochodzącej z nieba. Oni przychodzą przeciwko nam pełni pychy i bezprawia, aby wygubić nas, nasze żony i nasze dzieci, oraz aby nas zezłupić. My zaś walczymy o nasze życie i nasze prawa. Nie bójcie się, bo On sam zetrze ich w waszej obecności. Skoro tylko skończył przemawiać, uderzył na nich z nienacka, pokonał Serona i jego wojsko. Ścigali go po zboczu Betchoron aż do równiny. Zabili około 800 ludzi, pozostali uciekli do kraju Filistynów. Tak Juda i jego bracia zaczęli budzić grozę. Przerażenie padło na okoliczne narody. Jego sława dotarła do króla, a o bitwach Judy odpowiadały narody. Kiedy król Antioch usłyszał te opowieści i zapałał gniewem, kazał zgromadzić wszystkie wojska swego królestwa, bardzo silną armię. Otworzył swój skarbiec i wypłacił wojskom żołd za cały rok. Rozkazał im trwać w gotowości bojowej. Spostrzegł jednak, że w skarbcach brakuje pieniędzy i że wpływy z podatków z kraju są małe z powodu właśnie nieszczęść, które spowodowało zniesienie prawa obowiązującego od zamieszłych czasów. Przaląg się, że nie ma, jak się już ma kilka razy wydarzyło, na wydatki i dary, które poprzednio rozdawał szczodrą ręką. Był bowiem bardziej rozrzutny niż poprzedni królowie. Przytłoczone tymi kłopotami Postanowił udać się do Persji, aby zebrać podatki z krajów i zgromadzić wiele pieniędzy. Sprawy królestwa od rzeki Eufrat aż do granic Egiptu powierzył Lizjaszowi, człowiekowi sławnemu, który pochodził z królewskiego rodu. Kazał mu też aż do swego powrotu wychowywać swojego syna Antiocha. Przekazał on połowę swoich wojsk i słoni. Oraz wydał mu polecenia dotyczące wszystkich swoich decyzji, w tym także tych, które odnosiły się do mieszkańców Judei i Jerozolimy. Miał wysłać przeciwko nim wojsko, aby doszczętnie zniszczyło siłę Izraela i to, co pozostało z Jerozolimy, by wymazać pamięć o nich z tego miejsca. Całą ich krainę miał zasiedlić cudzoziemcami, przydzielając im ziemię za pomocą losów. Król zabrał ze sobą pozostałą część wojsk i w roku 147 wyruszył ze swojego królewskiego miasta Antiochii, Przekroczył Eufrat i wszedł dalej przez górskie prowincje. Lizjasz wybrał spośród przyjaciół króla dzielnych ludzi – Ptolemeusza, Syna, Dorymenesa, Nikanora i Gorgiasza. Posłał z nimi 40 tysięcy piechoty i 7 tysięcy jazdy. Aby udali się do kraju Judy i zniszczyli go zgodnie z rozkazem króla. Wyruszyli więc z całym swoim wojskiem i zatrzymali się na równinie w pobliżu Emaus. Gdy tamtejsi kupcy usłyszeli o nich, wzięli bardzo wiele srebra i złota, a także kajdany i przyszli do ich obozu, aby kupić Izraelitów jako niewolników. Do wojska zaś dołączyły też oddziały syryjskie i filistyńskie. Juda i jego bracia zobaczyli, że grozi im wielkie niebezpieczeństwo, bo wrogie wojska obozują już w ich granicach. Dowiedzieli się także o tym, że król nakazał doszczętnie zniszczyć lud. Mówili między sobą, nie pozwólmy poniżać naszego ludu, walczmy w ogronie ludu i świętości. Zwołano zgromadzenie, aby przygotować się do wojny, aby się modlić i błagać o miłosierdzie i litość. Jeruzalem wyludniło się jak pustynia. Nie wchodzi ani nie wychodzi z niego żadne z jego dzieci. Podeptano świątynię, a cudzoziemcy zamieszkali w twierdzy, jak obcy ludzie w gospodzie. Zabrano radość Jakubowi, zamilkły flet i cytra. Zgromadzili się i przyszli do mispy naprzeciwko Jeruzalem, ponieważ wcześniej mispa była dla Izraela miejscem modlitwy. Tego dnia puścili i nałożyli wory pokutne, posypywali głowy popiołem i rozdarli swoje szaty. Rozwinęli zwój prawa, aby zasięgnąć rady, podobnie jak poganie zwracają się po radę do posągów swoich bożków. Przynieśli szaty kapłańskie oraz pierwociny i dziesięciny. Sprowadzili też nazirejczyków, którym upłynął czas ślubów. Wołali głośno do nieba, co mamy z nimi uczynić, dokąd ich zaprowadzić? Podeptano i zbezczeszczono Twoje świętości, Twoi kapłani są w żałobie i w poniżeniu, bo to obce narody zgromadziły się naprzeciwko nam, aby nas zniszczyć. Ty wiesz, co przeciwko nam obmyślają. Jakże będziemy mogli stawić im opór, jeśli Ty nas nie wesprzesz? Wtedy zadęli w trąby i wydali donośny okrzyk. Potem Juda ustanowił dowódców ludu, tysięczników, setników, pięćdziesiątników i dziesiętników. Powiedział też, aby zgodnie z prawem powrócili do domu ci, którzy budowali dom, ożenili się, zasadzili winnicę, a także ci, którym brakło odwagi. Następnie wyprowadził wojsko i rozbił obóz na południe od Emaus. Juda powiedział... Przepasajcie się i bądźcie dzielni. Rano stańcie gotowi do walki z tymi obcymi narodami, które zgromadziły się przeciwko nam, aby zniszczyć nas i naszą świętość. Lepiej umrzeć w walce niż oglądać poniżenie naszego ludu i świętości. Jaka będzie wola nieba, tak niech się dzieje.